Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami idź. Z wszystkich niewiast wybrana, Żydzi drogę wskaż. Córko ludu Bożego, do Syna swego nas prowadź. Służebnico pokorna, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym.
Niech będzie pochwalony. Dzisiejsze nasze rozważanie jest poświęcone modlitwa za sąsiadów. Boże, zwracamy się do Ciebie, byś nas napełnił nasze serca przyjaźnią, byśmy mieszkając obok siebie czuli potrzebę niesienia pomocy, współczucia i dzielenie się radością z sąsiadami. Prosimy Cię, Panie, byś oczyścił nasze umysły i myśli niegodnych i grzesznych, które mogą Cię obrócić przeciwko nam lub uczynić krzywdę wszystkim mieszkańcom obok. Panie, co do Ciebie zwracamy się o czujność, by w chwili zagrożenia zdążyć uciec przed niebezpieczeństwem i ocalić innych. Prosimy Cię, Panie, o umiejętność wybaczania i zapominania wszystkiego, co niemiłe. Prosimy, Panie, o sąsiadów, którzy praktykują uczynki miłosierdzia, a brzydzą się ludzkimi grzechami. Boże, pomóż nam uczynić wszystko, co w naszej mocy, aby nasza wspólnota z sąsiadami trwała przez długie lata.
Przyjdź i drogę wskaż, dziewico wzorze prostoty, do Syna swego nas prowadź, oblubienico cieśli, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami idź. Królową narodu naszego, przyjdź i drogę wskaż, uciśnionych nadzieją, do Syna swego nas prowadź, światło łaknących prawdy, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami idź.
Akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twojego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, abyś jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu z nas Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu, najłaskawszy, i przyciągnij wszystkich do świętego serca Twego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielsko wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela.
Przywiedź im do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twojemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby we wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Czytał Piotr.
Drogę wskaż, Matko, która nas słuchasz, do Syna swego nas prowadź. Ty nas zawsze rozumiesz, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami. Dziewico z nami idąca, życi drogę wskaż. Historii świata promieniu, do Syna swego nas prowadź. Pośredniczko najlepsza, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź. Na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami.